Nie masz kontroli nad światem. Nie masz kontroli nad polityką, gospodarką, pogodą, ani nawet nad tym, co ludzie o tobie pomyślą. Ale jest coś, nad czym masz władzę absolutną. Nad sobą. Epiktet mówił: jeśli uznasz swoje wnętrze za własne, nikt nie będzie mógł cię skrzywdzić. Kapitan James Stockdale, zestrzelony nad Wietnamem, spędził siedem lat w obozie jenieckim. Był torturowany, izolowany, a jednak nigdy się nie złamał. Dlaczego? Bo wiedział jedno. Władcy mogą więzić ciało, ale nie mają dostępu do jego duszy. To jest prawdziwa wolność. Kiedy skupiasz się na tym, co naprawdę kontrolujesz, czyli na swoich myślach, decyzjach i odwadze, stajesz się niezwyciężony. Reszta to tylko iluzja.